Hej, cześć, witajcie bardzo, bardzo serdecznie, z tej strony Manju, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Słuchajcie, kolejny dzień eventu FUTTIES trwa w najlepsze, także zobaczmy, co dzisiaj EA dla nas przygotowało. No to słuchajcie, z nowych rzeczy, które pojawiły się dzisiaj, jest to token Summer do zdobycia oczywiście w takim oto SBC. Jest to 13 token, także no, fajnie, że kolejny token jest do zdobycia właśnie w SBC, że nie trzeba zużywać tych trybów, bo to już jest chyba trzeci token, który jest do zdobycia w ten oto sposób, także całkiem fajna opcja. Pozostałe 8 jest do zdobycia w zadaniach. Gdyby ktoś nie wiedział, w którym miejscu one są, tutaj punkty przełomowe, letnia wymiana i tutaj są wszystkie te tokeny. Oprócz tego jeszcze można dostać paczkę, oczywiście pika 1 z 3, 8-4+, także też całkiem fajna opcja. I oczywiście sobie takiego pika na tym materiale otworzymy. No i słuchajcie, zrobimy sobie tak, myślę, tą rozbudowę FUTTIES 90 razy 7. Myślałem, że coś pojawi się ciekawego, dlatego nie przepalałem tych kart. A że nie pojawiło się nic ciekawego, no to skupimy się na tej paczce, no i zobaczymy, co nas tutaj czeka. No ale lecimy, słuchajcie, 1 z 3, piłkarz 8-4+, także zobaczmy. No i całkiem fajnie, karta 8-7 i jak najbardziej nam się przyda, także spoko. No to słuchajcie, przejdziemy do paczki 10 rzadkich piłkarzy 85+, także zobaczmy, co ciekawego czeka nas w środku. Jest to karta Team of the Season, teraz zobaczmy, jakiej narodowości on będzie. Jest to napastnik z Niemiec i jest to chyba Undal, dokładnie tak. 94 oceny ogólnej. Fajny overall, zobaczymy, kto oprócz niego kryje się tutaj w środku. No proszę, Abedi Pele. W tym momencie kosztuje takie Pele, 200 tysięcy monet, ale paczka jak najbardziej spoko. Tutaj jeszcze Roberto Firmino, Odegaard, Tavernier, Cuadrado, także całkiem fajne overale na przepałkę, także jestem jak najbardziej z tego zadowolony. No to słuchajcie, teraz lecimy z pikiem 86 plus 1 z 4, także zobaczmy, co ciekawego na nas czeka. Okej, Berardi 96 z tego pika, jak najbardziej weźmiemy taką kartę, super overall na przepałkę, także jak najbardziej jestem znowu zadowolony. No to słuchajcie, przepalamy ostatni skład na paczkę 90 razy 7, także no, liczymy na jakiś ciekawy drop oczywiście, no i zobaczymy, co nas czeka w tej oto paczce. Ale dobra, słuchajcie, zanim danie główne, przejdziemy sobie do kilku pobocznych paczek, które otrzymaliśmy za jakieś tam różne wyzwania. No i w pierwszej paczce nie ma nawet walkoutu. No to lecimy z kolejną paczką, tutaj jeszcze bez gwarancji overalla. No i są ekrany, będzie to Hiszpan, SP, będzie to... A kurczę, nie pamiętam, jak on miał. A, Merino, 83, okej. No to lecimy, słuchajcie, paczki z gwarancją overalla, 80+. No i nie ma nawet ekranów. Ale słuchajcie, na luzaku kolejna paczka, 80+. No i tutaj znowu nie ma nawet ekranów. No ale dobra, słuchajcie, teraz 83+, także tutaj może coś ciekawego nam polecieć. Liczymy na wiadomo na jakieś ciekawe overale. No jest to karta Shape... A nie, to jest ta z Ligi Konfederacji 83 overalla. I coś ciekawego w środku nie. No to co, słuchajcie, lecimy z paczką 7 piłkarzy z drugiej partii FUTTIES 90 plus oceny ogólnej. No i zobaczmy, co ciekawego nas czeka w środku. Jest to Toty, okej, pierwsza to trafiony Portugalczyk. Ej, o nie, to jest Ruben Dias.
Ajajaj, a ja liczyłem na to, że to będzie Cristiano Ronaldo, niestety, ale chyba Ronaldo w tym momencie Totsa. Nieważne, co jeszcze w środku później będzie! Ajajaj! No Rudiger, Pogba, Depay, Coutinho, Berardi, Lucas Paqueta, no niestety te trafy nie są fenomenalne, ale przynajmniej pierwsze toty wpadły, także no jakiś tam plusik z tego mimo wszystko można wyciągnąć. No to słuchajcie, ja wam oczywiście bardzo serdecznie dziękuję za oglądanie tego materiału, zapraszam was na kolejne, do usłyszenia, do zobaczenia, cześć, cześć!
And I'm so sorry, but I'm not able to slow down now.